Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym odcinku, który wleciał tutaj na YouTube'a trochę niezgodnie z harmonogramem. Ten odcinek pojawia się niespodziewanie, ponieważ zrobiłam niespodziewane zakupy, bardzo ciekawe, roślinne, z fajną historią w tle. Zapraszam na film. Moi drodzy, na pewno dobrze pamiętacie odcinek z półką makramową, zatytułowany jako nowe miejsce na moje rośliny. Oczywiście w opisie będziecie mieli link do tego filmu z wszelkimi informacjami. Natomiast tutaj wraca Ilona, słuchajcie. Ilonka ma obok siebie fajne centrum ogrodnicze, może bardziej, nie wiem, hurtownię, dokładnie <laughs> nawet nie wiem, co to jest za miejsce, ale około 3 dni temu po prostu przy porannej kawie jakoś się spisałyśmy, bo my dosyć często piszemy ze sobą i po prostu okazało się, że Ilona jest właśnie w tym centrum. I od słowa do słowa zaczęłam z nią robić tam zakupy, szaleć. Ilona wysyłała zdjęcia tego, co tam ciekawego jest. <laughs> Ja po prostu, wiecie, oczy mi się zaświeciły. Ceny wspaniałe do poczynienia takich zakupów i zrobiłyśmy po prostu taką sobie imprezę przez Messengera w centrum ogrodniczym. I te roślinki do mnie dojechały. Dlatego dzisiaj chcę Wam pokazać, co zamówiłam. Paka jest ogromna, a znajdują się tam moje wymarzone rośliny. Nawet już w tym unboxingu z Jungle Boogie, tego Mystery Boxa, gdzieś tam pamiętam, mówiłam, że chciałabym może jakiegoś epifita dostać, coś w tym stylu, może jakiś patyczak. Bo ja mam tylko jednego patyczaka, mam epiphyllum anguliger, tego kaktusa zygzaka i na tym koniec z tego typu roślinami u mnie, a tu naprawdę są i giganty, i mniejsze rośliny. Myślę, że spokojnie też coś wybierzemy dla patronów na wrzesień lub październik jako dodatek do hoi. Także dobra, ja już tu się dobieram, otwieram paczkę i za chwilę do Was wracam. Ogólnie też tą paczuchę pakowałyśmy razem, to znaczy Ilonka mi relacjonowała, zapakowała to, jak widzicie, mega profesjonalnie, aby podczas podróży nic się nie pouszkadzało. I może wyciągnę te wszystkie zawiniątka tutaj. I teraz powiem Wam tak, ta paczka oczywiście stoi pod znakiem epiphyllum patyczaków, ale też znajdą się fajne, takie zwyklejsze okazy, rośliny domowe, które są może troszeczkę, wiecie, nie tak bardzo na topie jak te wszystkie kolorowe kolekcjonery. Natomiast ja takie rośliny nadal lubię i tak się złożyło, że gdzieś tam w międzyczasie też napisała do mnie jedna z pań oglądających, że Że mój kanał jej się bardzo podoba, że wszystko super, ale też czeka na takie bardziej może zwyklejsze rośliny. Oczywiście takich u mnie w domu również nie brakuje. Wszelkie tam epipremna, jakaś paproć, syngonia, monstera, małpka, wiecie, bardzo lubię te wszystkie rośliny. Ale będzie odpakowywania. Zobaczcie, no nakupiłam tego sporo, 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 ale słuchajcie, to były takie ceny, że po prostu żal było nie brać, jak natrafiła się taka okazja. Żałuję, że nie ma takiego miejsca bliżej. Wiecie, ja tam bym mogła nawet podejrzeć, co tutaj jest w tych zawiniątkach, ale no nie chcę Wam psuć też takiej niespodzianki. Tutaj mamy największą roślinę i myślę, że sobie od niej zaczniemy, bo ona nie będzie zasłonięta. Mam jeden listek od Ilonki, który gdzieś tam się w czasie transportu samochodem podłamał. Ale to nic, bo tu jest tyle tych liści, że to będzie szok. Poznajecie, co to jest? To jest, moi drodzy, epiphyllum. Epiphyllum w bardzo dużym rozmiarze. Jak mi Ilona wysłała, że to wisi tam gdzieś na wieszaku, czy stoi już na wystawce, na tym stole zalewowym, to ja po prostu już zaczęłam, wiecie, szaleć przy tym telefonie. Mówię, cena, cena, jaka cena? Ilona mi pisze 30 zł. Jak tu nie wziąć takiej rośliny za 3 dyszki? Takiej ogromnej, która marzyła mi się już naprawdę od dawna, dawna, dawna. Tym bardziej, że takie większe okazy chodzą lekko po 130 teraz. A zaraz sprawdzę dokładną nazwę tego epiphyllum. Jejku. No jest gigant. Przepiękne. Ciężkie. No a to jest po prostu cudo. To jest, słuchajcie, zdrowa roślina. Piękna. Witalna. Nowe przyrosty. Siostra albo brat kaktusa zygzaka. O kurcze. No piękne i po prostu też w idealnym stanie tutaj dojechało. Nie no, słuchajcie, dobrze, że siedzę. No tak, sprawiłam sobie wymarzoną królową jednej nocy epiphyllum oxypetalum. Coś takiego. No piękna, gęsta roślina, słuchajcie, to jest naprawdę przeogromne. Wisząca donica.
No wisząca, słuchajcie, donica. Ja już mam nowy kwietniczek na to przy zachodnim oknie, ponieważ to epiphyllum preferuje bardzo dużo światła takiego rozproszonego, przepuszczalne podłoże, więc nie wiem, czy to dzisiaj przesadzimy, czy nie, czy zdążę, czy się za bardzo tu rozgadam przy unboxingu, no ale słuchajcie, no moje wymarzone epiphyllum, którego, no nie ukrywam, trochę się bałam, bo kiedyś miałam Lepismium bolivianum, ubiłam, z zygzakiem idzie mi w miarę w miarę, no tutaj też może coś pójść nie tak, ale mam nadzieję, że nie zabiję tej pięknej rośliny. Super, naprawdę, zobacz Ilonka po rozłożeniu, jaki to jest po prostu cud natury. Popularna roślina domowa, ale niezwykle efektowna. Ona chyba rośnie w lasach tropikalnych, porasta drzewa, bo to jest epifit oczywiście, głównie w Meksyku. I pędy tej rośliny mogą sięgać nawet do 10 metrów w naturze, także naprawdę super gigantyczny epifit może z tego wyrosnąć. Nie wiem, jak w naszych warunkach domowych. Ja byłabym zadowolona. Oderwałam sobie kolejny liść. Byłabym zadowolona, utrzymując tą roślinę przy życiu w dobrym stanie, w dobrym humorze i oczywiście przeszczęśliwa, gdyby mi taka roślina zakwitła kiedyś. Może jak się zaaklimatyzuje. Kto wie, no słuchajcie, jest pięknie. Jestem bardzo, bardzo szczęśliwa, no bo 3 dychy za taką roślinę to słuchajcie, jest nie lada okazja, nie lada perełka. Tu jest kolejna ogromna perełka, która kosztowała nawet 2 zł mniej, czyli 28 zł. No nie wiem, czy od razu do niej przejść. Tam tutaj się rozłoży na stół i nie będzie miejsca na odpakowanie pozostałych roślin. Tutaj, kochani, te dwa pędy sobie potnę i postaram się je ukorzenić. Postaram się je ukorzenić gdzieś w zamkniętym pudełku, może nie wiem jeszcze w jakim medium, muszę poczytać, muszę zastanowić się. To jest trochę chyba za młode, chociaż ten pęd jest trochę sztywniejszy. No, muszę sobie zobaczyć, jak to się dokładnie tam ukorzenia. Jak mi z tego kiedyś wyrośnie taki mała królowa jednej nocy. Jak dobrze pójdzie, no to też pójdzie do patronów. Oczywiście będę się dzieliła. Aż muszę wziąć łyka, tym razem nie kawy, a herbaty. Dobra, moi drodzy, może przejdźmy teraz do innych roślin niż ta duża. Gdzieś tam sobie je będę odstawiała. Ale tutaj domyślam się, co to będzie. To będzie paproć, przypuszczam, po rozmiarze zawiniątka. O, Ojejku, jaki piękny okaz. Piękny, zdrowiutki, po prostu cud, miód i orzeszki. Takie piękne platycerium, klasyczne łosie rogi znane z polskich domów, z mieszkań naszych babć, cioć, z przepięknym srebrzystym katnerem, to najzwyklejsze, na które w końcu będę miała, przypuszczam, miejsce. No, kosztowało 13 zł, więc no, jak tylko mi Ilonka <laughs> wysłała zdjęcie tej, wiecie, tych łosich rogów, a zastanawiałam się nad zakupem z zagajnika większej rośliny. Dobrze, że się nie zdecydowałam, bo no, ta sadzonka jest piękna, ona mi się będzie, mam nadzieję, fajnie rozrastała, także słuchajcie, łosie rogi powracają do mojej kolekcji. Patrzcie, jaką piękną mi sadzonkę Ilona wybrała. Także będziemy też działać z łosimi rogami na kanale Zielony Listek. Super, jest naprawdę ekstra. Powiem Wam, że ja uwielbiam, jak widzicie, no przestrzał roślin na moim kanale jest naprawdę bardzo duży i powiem Wam, że ja mogę śmiało stwierdzić, że uwielbiam prawie wszystkie rośliny. Znajdziecie u mnie łosie rogi, epiphylla, hoye, anturia, filodendrony, syngonia. No jak tu nie kochać scindapsusy, jak tu nie kochać tych wszystkich roślin, alokazje, przecież ostatnie unboxingi też alokazjowe były. Patyczaki teraz zobaczycie, jaki tutaj zacznie się patyczakowy szał teraz, pokaz patyczakowy. Trochę się powtarzam, ale to chyba z emocji. No i właśnie tutaj się też patyczakami bardzo zainteresowałam, bo też je podziwiam na takim kanale, też podziwiam je na Instagramie, jest takie konto Domowy Kwietnik. Przesympatyczna pani. O, jakie to jest piękne. Ale fajne. Taka pani ma właśnie ogromne patyczaki. Takie się przewieszają z tych donic, wiecie, i to naprawdę pięknie wygląda. Słuchajcie, no mam tutaj patyczaka, którego nie widziałam do tej pory. Jest tak delikatny jak jakaś trawka. To jest patyczak? Będę musiała szukać nazwy. Ale właśnie tak one były chyba po dychu albo po 13 zł i mówię, Ilonka, Ilonka, bierz to też. <laughs> I tak po prostu na takim szale, na takim, słuchajcie, vibe'ie zakupowym po prostu się zgrałyśmy.
Czy będzie coś na doniczuszce napisane? Niestety nie. Ej, wiecie, takiego patyczaka nie widziałam. Być może nie zwracam uwagi, ale on ma te igiełki, te patyczki bardzo, słuchajcie, delikatne. Bym chciała, żebyście mi może pomogli, co to jest za patyczak. Ja też poszukam na stronie Zielonego Parapetu, bo oni mają bardzo dużo patyczaków. Może znajdę właśnie nazwę. Ale wyobraźcie sobie taką gęstwinę rozrastającą się takich mięciutkich patyczków. No mega to będzie świetnie wyglądało i cieszyło. Także no super. To mi się podoba. A zresztą no, to mi się podoba. Komentarz niezbyt oryginalny podczas dzisiejszego odcinka, bo tu wszystko przypuszczam skradnie moje serducho. Tu jest kolejny patyczak, już widzę. Paczyczak. Patyczak. Chodź, paczyczaku. O, jaki jesteś duży, Matko Boska. Ten jest już taki, słuchajcie, bardziej mięsisty. No nie, no coś wspaniałego. Ogrom. Ogromny, ciężki. Mam nowy kwietnik w oknie. Będzie nowy odcinek we wrześniu albo w październiku i coś przypuszczam, że on będzie porośnięty właśnie epifitami. To jest dobry plan. Naprawdę niesamowite rośliny. Ja oczywiście zrobię podmiankę. Zrobię podmiankę, będę rozdawała swoje aglaonemy. Przepiękne, jakie ma takie grube, mięsiste. Tu też nie ma nazwy, też będę szukała. Ale może, słuchajcie, znacie, może macie. W ogóle podzielcie się proszę ze mną, jakie macie tipy, jeżeli chodzi o uprawę tych roślin. Bo ja tu, jak wiecie, mam jednego patyczaka, który mi się pięknie rozrasta, pilokarpę, uwielbiam go. No i chętnie poznam też jakieś wasze wskazówki, może będzie tu jakiś, wiecie, spec od patyczaków, od epiphyllum. Jejku, jak to super wygląda. Mamy naprawdę tutaj ciekawe rośliny na stole. Tego giganta zostawiam na koniec. Słuchajcie, tutaj już widzicie, tu już wytrawni widzowie poznają, a jeżeli jeszcze nie, to zaraz poznacie bardzo popularną roślinę, którą ja kiedyś pocięłam, powydawałam, zatęskniłam i stwierdziłam, że no biorę, no Ilonka, jak się zabierzesz, to weź jeszcze to. O, jak ona to wszystko pięknie popakowała.
No i mamy tu przepiękną rafidoforkę tetraspermę. Słuchajcie, miałam ogromny krzaczor tej rafidofory, piękny, gęsty. Po cięciu mi się przepięknie pozagęszczała i to jest roślina, która jest bardzo odporna na nasze warunki domowe. Pięknie rośnie, nawet w mniej słonecznym miejscu sobie poradzi, aczkolwiek lubi słońce jak każda roślina. I tutaj też kupiłam ją z myślą właśnie może stworzenia takiej paczki z większej ilości roślin w którymś miesiącu też dla któregoś z patronów, którzy mnie wspierają na Patronite. Za co bardzo serdecznie z tego miejsca też dziękuję. Myślę tu przyszłościowo, komponuję gdzieś w głowie właśnie te zestawy. O, listek syngonium mi tutaj się po przesadzeniu zestresował. No trudno. Dobra. Rafidoforka odpakowana z profesjonalnego zapakowania. Cała jestem w ziemi, wybaczcie tutaj, no ale tak to jest właśnie przy unboxingach. Tutaj będzie mega coś fajnego. Będzie to grubosz. Będzie to... <laughs> Boże, jakie to jest cudne. Będzie to przepiękny grubosz, słuchajcie, za zawrotną kwotę 10 zł. Zobaczcie. To jest ten grubosz, którego nazwę tutaj widzicie. Ja to kojarzę w internetach, także piszę Wam nazwy, nie pamiętam, ale to jest po prostu cudne. I to jest taki duży rozmiar, bo wiecie, zazwyczaj takie maluszki tam po 13 zł to kupowało się z trzema takimi sprężynkami, a tutaj mamy po prostu całą doniczkę usianą w tym. Oczywiście będziemy przesadzać wszystko do jakichś tam mieszanek, na pewno ten grubosz wyląduje w podłożu dla sukulentów. No ale piękny jest. No ale piękne są te sprężynki, słuchajcie, zawsze też gdzieś tam się między wierszami podczas zakupów rozglądam za jakimiś właśnie sukulentami. No jak Wam wspomniałam, interesuje mnie duży przekrój roślin. Coś pięknego. Coś pięknego i też super okazja. Naprawdę fajna okazja. Tutaj nie pamiętam, co może być. Staram się delikatnie odpakować.
Tego, Ilonka, nie było w sklepie ogrodniczym. Widzę sznureczki. No nie. Kobieto, jak mnie teraz zaskoczyłaś. Zobaczcie, co mi Ilona wysłała. Jaka piękna. Chwościki będą do rozczesania. No dostałam cudowną makramę od Ilonki znowu. Po prostu nie wierzę. Zobaczcie, jaka piękna. Dziękuję Ci, kochana, tutaj na wizji, że tak to ujmę. No, Ilona nie tylko robi takie piękne półki makramowe, tam już kilka osób się do niej po odcinku zgłosiło właśnie z zamówieniami, co też mnie cieszy, bo właśnie warto takie rzemieślnicze, słuchajcie, wyroby wspierać takich właśnie pasjonatów, którzy się tym zajmują, bo to są niepowtarzalne, piękne rzeczy i no ja mam sporo takich makram i po prostu kolejna, no trochę za nią mówiłam, bo jest piękna. I teraz tutaj się zmieści jakaś nowa roślina w tym. Przepiękna. Tylko jak tu teraz wynegocjować kolejną dziurę w ścianie u drugiej połowy, która już ma dosyć tutaj <laughs> tych, wiecie, tego wiercenia, ale jak zawsze Wam powtarzam, gdzieś coś tam się upchnie, damy radę. Piękna niespodzianka, naprawdę nie spodziewałam się. Otwieramy kolejną roślinkę. Aż naprawdę nie wiem, co powiedzieć. Aha, wow. Moi drodzy, kapitalny, po prostu kapitalny. Nie wypadaj mi tu z tej doniczki, kolego. O, ja cię kręcę. A, jaka czupryna! No to jest po prostu cudo. Mam fioła na punkcie patyczaków, słuchajcie. No tak mi się podobają. No to jest coś... Kolejna czupryna, zwykły patyczak, taki z cieniutkimi, słuchajcie, właśnie paluszkami. No też ogromny, też kosztował dychę czy 13 zł. Myślę sobie, taka okazja się nie powtórzy. Wiecie, takie dylematy z Iloną dyskutujemy. No miałam już nie kupować tych roślin. Nie, nie bierz już tego, już mi wystarczy, już mam dużo. Później Ilona pyta, jesteś pewna? Myślę sobie, nie jestem. Wiesz co, Ilonka, biorę, raz się żyje. I tak poszło po prostu, już nie wiem, ile mam tych patyczaków. Raz, dwa, trzy. I to będzie koniec. Nie, nie koniec. Tu jeszcze jest patyczak. Mamy grubosza, mamy platycerium i mamy epiphyllum. Ja Wam też za chwilę wyjaśnię, na jakie epifyla, na jakie takie epifity jeszcze będę polowała. Jeżeli uda się je kupić w okazyjnych cenach, tak jak tutaj, no to na pewno się skuszę jeszcze w tym roku.
Natomiast to skusiło mnie w zasadzie właśnie po, kochani, po zobaczeniu jak... Natomiast to mnie, kochani, skusiło po zobaczeniu, jaka po prostu jest cena za tą roślinę. I tu w sumie poprosiłam Ilonę, żeby właśnie przeszła, mówię, przejdź, zobacz, czy jeszcze nie ma takich perełeczek typu tutaj te, wiecie, rośliny. No i nie minęło 5 sekund, cyk, zdjęcie. Rhyphsalis occidentalis w przeogromnym rozmiarze, którego się trochę boję. Też Ilona się śmiała, że sobie chyba nie zdaje sprawy, jak wielkie są te rośliny, bo naprawdę są spore i tutaj też widzę, będzie się działo przy rozłożeniu. Także słuchajcie. Ale fajny jest. Ale super jest. Fajny jesteś. Piękny. Jakie ma błyszczące te pędy. Nie no, super. No nie no, patrzcie, super. Rhyphsalis occidentalis, to sobie akurat też sprawdziłam na stronie. Tak, może bliżej, o. Kaskada po prostu pięknych liści, trochę podobny do lepismium. Takie ma, wiecie, delikatne, mięciutkie te pędy liściowe, no mega super. Słuchajcie, widzę tutaj w ekraniku mojego sprzętu, że zieleń na tym stole jest po prostu niesamowita. Moje oczy już po prostu od tej zieleni zaczynają się pozytywnie ładować. Ale powiem Wam tak, że muszę trochę odetchnąć, że z przesadzaniem, bo jest tu naprawdę sporo roślin i to będzie super fajny, osobny odcinek, gdzie również podzielę się z Wami większą ilością ciekawostek na temat tych roślin. Coś tam bardziej się, słuchajcie, przygotuję. Może mam tu podłoże obok przygotowane, to jednak muszę trochę, słuchajcie, muszę trochę ochłonąć i wrócić z przesadzaniem na przykład za około tydzień, dwa, z takim fajnym bonusowym odcinkiem dla Was. No słuchajcie, dawajcie znać. Mi te rośliny, wow, bardzo się spodobały. Jestem, Ilonko, Tobie bardzo wdzięczna, że w ogóle mnie zaprosiłaś na tą roślinną imprezę. Pisałam Ci, że to była jedna z najlepszych porannych kawek, jakie miałam. Mam nadzieję, że nie ostatnia. Tobie też się ten szał zakupowy podobał. Także No, na pewno jeszcze nieraz zaszalejemy. No i na tą chwilę nie pozostaje mi nic innego, jak się z Wami pożegnać, życzyć Wam wszystkiego dobrego, pięknego dnia. Dawajcie znać w komentarzach, czy macie te rośliny, jakie macie tipy odnośnie uprawy, lub też może chcielibyście mieć którąś z tych roślin u siebie, jak Wam się podobają. Myślę, że trochę się też nazachwycałam w tym odcinku, że powstanie z tego fajny materiał. No Ilonko, trochę może chaotycznie mówię, ale jeszcze chcę Ilonie podziękować raz za piękny prezent w postaci tej makramy, której się w ogóle nie spodziewałam. Fajny, pozytywny odcinek do herbaty. Mam nadzieję, że właśnie Wam się spodobał. Dawajcie łapki w górę, pomóżcie algorytmowi. No i widzimy się już za kilka dni. Mam nadzieję, że za 2-3 znowu ponownie na moim kanale. Trzymajcie się ciepło. Buziaki. Pa, pa.